Cześć, z tej strony Mariusz Kuszaj, ale mów mi Mariusz. Dzisiaj opowiem Ci o bardzo ciekawej metodzie na tworzenie osi fabularnej o nazwie metoda trzysta dwanaście dwa albo trzysta dwanaście. Jeżeli generalnie tworzysz coś, co potrzebuje fabuły, grę, książkę, scenariusz filmowy lub komiksowy i masz problemy ze zbudowaniem tej osi fabularnej, to znaczy ogólnie wiesz, o czym ma być opowieść, wiesz, jakie są kluczowe punkty, ale nie bardzo potrafisz wymyślić coś pomiędzy, masz z tym problem. Wiesz, jaki ma być finał, znasz początek historii, no ale coś trzeba zrobić pomiędzy, tak? Jakieś wydarzenia, jakieś przygody, no i masz z tym problem. Jeżeli tak, to ta metoda może Ci bardzo pomóc. A zatem, tak jak uczono Cię na lekcji języka polskiego, masz wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Wstęp jeden, rozwinięcie dwa, zakończenie trzy, a zatem metoda trzysta dwanaście, trzy, jeden, dwa. Zakończenie, wstęp, rozwinięcie. No ale przejdę do omawiania. Ty możesz sobie po prostu zrobić kartkę papieru i napisać na niej te trzy punkty, następnie rozrysować sobie trzy linie do każdego. Możesz sobie zrobić tabelkę w Excelu i poszczególne kolumny różnymi kolorami. Ja to zrobię na przykładzie karteczek, bo to będzie dobrze widoczne. A zatem wezmę sobie trzy karteczki takiego koloru. No i teraz tak. Podpiszę je jeden, dwa, trzy, czyli nasz wstęp, rozwinięcie, zakończenie i załóżmy, że będę tworzył um, jakiś tam klasyczny western. Do tego potrzebuję fabuły. A zatem teraz tak. Na czym powinna się kończyć, co powinno być zakończeniem mojej fabuły? Hmm. No, pojedynek. W westernie jest pojedynek pomiędzy złym i dobrym. Pojedynek zły kontra dobry. To jest nasze zakończenie. No i teraz wstęp. Jak nasza historia może się zaczynać? No więc dobry musi mieć jakiś powód, żeby walczyć ze złym. Na przykład zły zabija do rodzinę dobrego.
Zły zabija dobremu rodzinę. No i teraz czas na rozwinięcie. Czyli co się dzieje pomiędzy wstępem a zakończeniem. No, dobry szuka metody dotarcia, pojedynkowania się ze złym, tak? Dobry szuka zemsty. Dobry szuka zemsty na złym. I teraz tak. Biorę kolejne trzy karteczki. I teraz wstęp dostaje wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Zły zabija dobremu rodzinę. No to teraz zakończenie. Rodzina ginie w strzelaninie. Rodzina dobrego ginie w strzelaninie. No i co jest wstępem? No, napiszę tylko sielanka, czyli spokojne życie naszych bohaterów. No i co się dzieje pomiędzy tym, że rodzina ginie w strzelaninie, a sielanką, czyli normalnym tam życiem naszego bohatera i jego rodziny. No, powiedzmy, że będzie wymiana ognia pomiędzy ludźmi szeryfa i bandytami. Wymiana ognia pomiędzy szeryfem i jego tam ludźmi a bandytami, a pomiędzy znajduje się jego rodzina. I to jest nasz wstęp, który ma własny wstęp, rozwinięcie i zakończenie.
Biorę następne trzy karteczki. No i biorę rozwinięcie. Rozwinięcie również otrzymuje swój wstęp, rozwinięcie i zakończenie. No i co teraz? Dobry szuka zemsty. W punkcie trzecim odnajduje on trop, tak? Dochodzi do tej zemsty, więc odnajduje trop, gdzie ukrywa się ten zły. Więc, więc dostaje on informację o złym. No i teraz wstęp. Rodzina ginie w strzelaninie. Dobry szuka zemsty. Dlaczego szuka zemsty? Bo mu zabito rodzinę. A zatem co robi? Rozpacza po rodzinie. Rozpacza. Dobry rozpacza po rodzinie. No i co się dzieje pomiędzy? Dobry szuka zemsty, rozpacza po rodzinie, dostaje informację o złym, wyrusza w podróż. Dobry wyrusza w podróż. I to jest nasz drugi punkt fabularny, czyli mamy, prawda, wstęp, mamy rozwinięcie i w tym momencie bierzemy się za zakończenie, które to zakończenie dostaje swój wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Pojedynek dobry versus zły. Czyli no klasyczny western kończy się tym, że dobry zabija złego, więc dobry zabija złego. Dobry zabija złego. No i teraz wstęp do tego, że dobry zabija złego. Dobry dociera do kryjówki, tak? Niech to będzie na przykład jakaś forteca, więc yy, wchodzi do bazy fortecy złego.
Wchodzi do fortu złego, ponieważ jest to Dziki Zachód, więc jest, prawda, fort. No i teraz pomiędzy pojedynek dobry i zły. Wchodzi do fortu złego, dobry zabija złego. No niech będzie, że się strzela z bandytami złego. Strzelanina na całego. Więc mamy wstęp, który ma swój wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Może tak to poukładam. Jak widzicie, wstęp, rozwinięcie, zakończenie, wstęp, rozwinięcie, zakończenie, wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Co robisz dalej? Otóż na razie dajesz to na bok i bierzesz się za punkt pierwszy znowu, a konkretnie punkt pierwszy punktu pierwszego, czyli sielankę. Czyli kolejny raz bierzesz trzy karteczki, tutaj sobie możesz, nie wiem, dopisać jeden przecinek jeden, tutaj jeden przecinek dwa, tutaj jeden przecinek trzy, żeby to sobie potem pogrupować, jeżeli to będziesz robił w formie karteczek, jeżeli będziesz miał, powiedzmy, to na jednej kartce, to byś, prawda, rozrysowywał trzy linie, potem trzy linie, potem trzy linie. No, robi się to kłopotliwe w pewnym momencie, dlatego można to na oddzielnych kartkach yy, rozrysowywać sobie. No ale nie będę robił tego całego, bo to by zajęło za dużo czasu, no ale zacznijmy. Sielanka. Zły zabija dobrą rodzinę, punkt pierwszy, sielanka. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. No i co teraz? Hmm. Zakończeniem sielanki jest to, że powiedzmy żona idzie do miasta. Na zakupy, tak? To jest zakończenie naszej sielanki. Co jest wstępem do naszej sielanki? Hmm, powiedzmy miasteczko. Senne miasteczko gdzieś w Teksasie, prawda? Pokazujemy życie ludzi, jakoś tam się spokojnie wszystko nam dzieje. No i pomiędzy tym a tym jest Jest farma bohatera, jego dom, on sobie tam żyje, jest jego rodzina, tak? Jest to sielanka. No i jak już mamy sielankę, to dochodzimy do rozwinięcia naszego wstępu, czyli wymiana ognia. Raz, dwa i trzy. Wymiana ognia. Tu by było, powiedzmy, jeszcze wracając, to by było jeden kropka jeden kropka trzy, tu jeden kropka jeden kropka dwa, jeden kropka jeden. Można to sobie robić kolorami, można jak chcecie, można właśnie w tabelkach, powiedzmy w jakimś tam Excelu, to wtedy sobie też jakoś to pozaznaczacie. Generalnie rzecz biorąc, to, czy będziecie to robić w formie takich ta właśnie karteczek i będziecie mieli potem wpis do różnych karteczek, to jest wasza, prawda, sprawa, w jaki sposób. Ja opowiadam o samej metodzie, jak ona działa. Więc mamy wymianę ognia. Hmm. A zatem, co się dzieje na zakończeniu? W trakcie wymiany ognia ginie rodzina, ale tutaj mamy rodzina ginie w strzelaninie jako jeden trzy, więc jeszcze do tego nie przechodzimy. Jesteśmy na etapie wymiany ognia, czyli co się dzieje? No strzelanina, tak? Szeryf i bandyci się strzelają. Szeryf kontra bandyci. A zatem szeryf bije się z bandytami. A zatem bandyci musieli przybyć do miasta, tak? Bandyci przybyli do miasta. No i pomiędzy jednym a drugim co się dzieje? No bandyci zostają rozpoznani, tak? Powiedzmy, że szeryf dostaje info na ten temat.
Szeryf dostaje informację o tym, że bandyci są w mieście i stąd bierze się, prawda, strzelanina. No i tak samo robicie ten punkt trzeci. Rodzina ginie w strzelaninie. Rozbijacie go na wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Następnie przechodzicie sobie do punktu drugiego, czyli rozbijacie sobie na wstęp, rozwinięcie, zakończenie, rozpacz po rodzinie. trzy, jeden, dwa. W sensie, kiedy schodzicie do tego punktu, nie zaczynacie od trójki, tylko zaczynacie od jedynki. I dla jedynki robicie zakończenie, wstęp, rozwinięcie, dla dwójki zakończenie, wstęp, rozwinięcie, dla trójki zakończenie, wstęp, rozwinięcie. I tak schodzicie sobie dalej do każdego punktu. Tutaj macie kolejny przykład, jak można sobie tą metodę rozrysować, kiedy macie jedną kartkę zamiast wielu małych karteczek. Ja wybrałem wariant kołowy, ponieważ to by się, tak jak w przypadku tych karteczek, rozszerzało, rozszerzało i rozszerzało. Więc w tym momencie, rozchodząc mi się po prostu od środka, mam nieco więcej miejsca, żeby te sobie wszystkie poszczególne punkty rozpisać. Tutaj macie z kolei przykład, jak można użyć Excela do rozpisania sobie tej linii fabularnej. Zaznaczyłem wstęp kolorem żółtym, rozwinięcie niebieskim i zakończenie czerwonym. I tak sobie to w kolejne kolumny wpisujecie, kolejne punkty i tak to sobie rozszerzacie, rozszerzacie, rozszerzacie. Akurat w tym konkretnym przypadku ostatnie rozszerzenie ja już nie poziomo, a pionowo tutaj wpisałem, po to, żeby zajmowało mi to mniej miejsca i żeby Wam pokazać, jak można to zrobić. Oczywiście, gdybyście chcieli jeszcze tam kolejną linię rozwoju tej osi fabularnej zejść niżej, to lepiej byłoby to zrobić poziomo. Natomiast Excel ma tę pozytywną właściwość, że możecie zawsze kliknąć pomiędzy kolumnami i wybrać wstaw kolumnę i wtedy po prostu automatycznie całość Wam się rozszerza i nie macie tego problemu, że już nie macie miejsca wpisywania kolejnych punktów. Także jak widzicie, są różne metody na rozpisanie sobie tych fabularnych punktów. W pewnym momencie, tworząc tą metodą trzysta dwanaście, możesz sobie zadać pytanie, o ile jeszcze poziomów powinienem zejść niżej. Jest na to precyzyjna odpowiedź, o tyle, o ile uważasz. Nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi. Jeżeli doprecyzowałeś tą fabułę, dobudowałeś punktów do niej i uważasz, że to jest to, już możesz opowiedzieć swoją historię, czy to w formie książki, czy to, prawda, w formie komiksu, to jest ok. Jeżeli stwierdzasz, że nie no, jeszcze za mało szczegółów, tak? To jest wszystko zbyt ogólne, potrzebuję więcej, więcej szczegółów, no to schodzisz o poziom niżej. Jeżeli jesteś zadowolony, koniec. Jeżeli nie, to schodzisz jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tak dużo, aż zaspokoisz yy, potrzebę tych punktów fabularnych dla swojej osi.
Mam nadzieję, że metoda, z którą Cię zapoznałem, była dla Ciebie przydatna. Jeśli tak, to bądź tak miły, miła i udostępnij ten film na swoich mediach społecznościowych, ażeby ta metoda trzysta dwanaście dotarła do jak największej liczby ludzi. Ja jestem Mariusz Kuszaj, a Ty oglądałeś kolejny odcinek Grafikowania. A zatem twórz!